Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Phasmophobii. Dawno nie było, wiem, ale jest to spowodowane po prostu tym, że szykuję coś ciekawego na kanał, a mianowicie ogrywałem ostatnio Resident Evila w tamtym tygodniu i udało mi się praktycznie, że wymasterować wszystkie osiągnięcia z Resident Evila i w związku z tym szykuję dla was filmik, ale nie o tym dzisiaj. Na starcie powiem tak, jeśli odcinek wam się spodoba, to zasubskrybujcie sobie, zalajkujcie, zakomentujcie. A jest jeszcze jeden powód, dlaczego byście zasubskrybowali. Jeżeli jesteście generalnie enjoyerami Phasmophobii, to możliwe, że kojarzycie Natana Zgorzyka i jego winstreak, który robił. I nie bez powodu mówię o tym winstreaku, ponieważ, moi drodzy, w najbliższym tygodniu, nie mogę dokładnie powiedzieć kiedy, ale pewnie poinformuję, jak się zacznie próbowanie, spróbujemy pobić rekord Natana Zgorzyka.
We've arrived. Check the equipment and get set up before investigating. They appear to be linked to a cursed object. Take a closer look. Maybe using it will help your investigation.
I tak, w ogóle ja chyba wziąłem zły tryb trudności, także sobie jeszcze cofniemy, bo sobie na Nightmare'ze chciałem rozegrać, żeby sobie spokojnie pogadać tutaj. I to jest w Rive, bo tutaj kreska jest tak źle. No, a więc Natan zrobił na obłędzie, czyli na trybie z jednym dowodem winstreak 100 wygranych, moi drodzy.
Welcome back. I've got some jobs ready for you.
I stwierdziłem, że mam na tyle dość wiedzy w Phasmophobii, że spróbujemy sobie po prostu ten rekord pobić, ale nie będziemy tego robić na obłędzie, będziemy to robić na customowym trybie, zero dowodów, z curse objectami co prawda, ale będzie o tyle trudniej, że właśnie nie będzie żadnego dowodu i będzie dużo ciężej zgadnąć ducha, niż jakbyśmy jeden dowód posiadali.
All right, we're here. Take a look at the equipment and prepare accordingly before starting the investigation. There's been no reports of violence or sightings. Please remain careful.
Także będzie to lekki twist, lekkie utrudnienie, a mianowicie dlaczego chciałbym to zrobić, żeby sobie coś udowodnić, że jednak potrafię w tą giereczkę dużo, dużo... O kurde, jeszcze księżyc czerwony. Że potrafię dużo rzeczy w tą gierkę i że znam się na duchach i po prostu chciałbym spróbować swoich sił i zrobić coś ciekawszego na kanale. Także na pewno jakbyśmy zaczęli sobie próbować tego winstreaka, mamy tutaj bonerka eleganckiego. Na pewno jakbyśmy zaczęli robić tego winstreaka, no to by były częste live'y. Podejrzewam, że tam tydzień na pewno by nam zeszło, żeby to zrobić, no bo jednak wiadomo, tryb bez evidence'a, no to jest dużo cięższy kawałek chleba do zgryzienia niż jeden evidence. Plus hunty będą instantowo, jak wchodzimy na mapę, co jest no, w sumie ułatwieniem. No tak wychodzę z założenia, że mimo wszystko duchów nie jest jakoś ultra trudno odgadnąć, kiedy ma się dużo godzin w tą grę. Są natomiast takie duchy, które mogą sprawić problem. Na przykład jednym z takich duchów jest Goryo, Demon czy Jak tutaj mamy, chwila, Mara, Demon, i okej, nie jest problem, ale tak, Mara, Demon, Yurei, Goryo i mój znienawidzony Onryo. To są duchy, które mogą sprawić niewiarygodny kłopot. Można się machnąć, jeśli mamy tą pulę duchów, kiedy nie ma żadnego specjalnego zachowania, także na pewno niejednokrotnie podczas winstreaku nam te właśnie duszki zaoferują duży, duży problem w kontynuowaniu i pewnie będziemy sobie resetować, ale nie ma tego złego, moi drodzy. Spróbujemy sobie jakiś challenge, żeby było ciekawiej. A tymczasem wróćmy sobie do Investigate'a. Tutaj duszek nam grasuje na terenie kantorka, kuchni i garażu, także jest dosyć, przepraszam, bo mi się odbiło, <clears throat> dosyć niełatwo tutaj będzie znaleźć ducha, bo obiekt, jeśli duch działa właśnie w takim obrębie, to jest troszeczkę przerąbane. Dobra, ale zróbmy sobie zdjęcie bonerka tutaj. Wiadomo, teraz gramy na normalnie do wody i tego, także przyda się tutaj zdjęcie, żeby sobie zarobić kaskę, wiadomo, przy takim przerobieniu winstreaczka. Czy on coś zapalił? Ja chyba tripuję. Dobra, sprawdźmy, czy są orby gdzieś. Orby, orby, orbiksony, ale w garażu na razie nic nie widać. I mamy ducha tak w sumie w kuchni w teorii. Zaraz sobie pomierzymy temperaturkę i sobie się upewnimy, gdzie to jest. Żebyśmy tego duszka za bardzo nie szukali za długo. 15 stopni mamy tutaj. Tu mamy 7. Tu mamy 11. Ale tu się, moi drodzy, ociepla coś. Nie podoba mi się to. Nie no, tymczasowo bym powiedział, że to jest tu. Popytajmy sobie tutaj tym... A ustawiłem sobie na tekstowy, bo nie wiem, dla mnie ten... Aktywacja głosem jakoś do mnie nie przemawia, bo raz działa, raz nie działa i to jest takie bardziej meh. Mamy tutaj teraz niską temperaturę, więc duszek raczej się przemieścił do garażu. I nie oni.
An elderly.
O, dziękuję bardzo, że mi odpowiedziałeś. Dziękuję tutaj, że szafeczkę mi dotknąłeś przy okazji. Dawajcie mi tutaj mojego Tentegesa. Zostawimy sobie kamerę jakoś tak. Zobaczmy, odcisków no raczej na pewno nie ma. Mamy tutaj EMF-a, ale to nieważne. Dobra, tu sobie możemy zostawić włączone. Weźmy to, wyłączmy, bo mnie to denerwuje lekko. I chodźmy po kolejne i te maski. O! Światełko mryga, także może duch się przemieszcza. Bo kiedyś z tego, co słyszałem, duchy właśnie kiedy światło zaczyna mrygać, to najprawdopodobniej się przemieszczają. Aczkolwiek nie wiem, ile w tym prawdy. Weźmy sobie jednego EpiPena i tak Spirit Boxa sobie oznaczmy, bo mamy go. Weźmy sobie to i może jedną książeczkę. Projektory wiadomo, zawsze warto dwa, większy teren działania, to dwa projektory będą bardziej użyteczne i pomocne. No i tak, umieśćmy sobie jeden tutaj. Bardzo ładnie. I drugi gdzieś tutaj. Niech sobie oświetla tą stronę garażu. Dobra, elegancko. I tak, pisemko ducha, proszę ciebie bardzo, duszku, tutaj baw się. Baw się swoim jedzeniem, baw się mną. Czy ja bym... Jakby chciał mnie... Ciężko strawne danie, jakby chciał mnie skonsumować, tak sobie myślę w sumie tutaj teraz. Dobra, krzyża nie będziemy brali drugiego, bo walić. Wolę, żeby duch huntował, aniżeli żeby nic nie robił. Cześć. I spróbujmy sobie tutaj coś go zmusić do jakichś dowodów, prawda? Dobra, duch w tym momencie jest... Zrespił się tam na Ghost Evencie, więc on musi zroamować do swojego pokoju, także dajmy mu momencik na to. My sobie pójdźmy po Cursed Objecta, który się najprawdopodobniej znajduje w piwnicy. Jest to Ouija board, tak? Tak myślałem. Chociaż w sumie mogła być też małpia łapa, bo jej nie sprawdzałem, ale na szczęście nie. Dobra. I wdepnął nam w jedną sól, także jest dobrze. Sprawdźmy sobie, czy tam temperaturka nam spadła i mamy na razie 3 stopnie, także no tak średnio na chwilę obecną, ale możemy sobie Wraitha od razu wykreślić.
Pisałeś tutaj w czymś może, kolego? Nie pisałeś. Dobra. To zostawmy sobie... Dziękuję bardzo za twoją kontrybucję w stepowanie w sól tutaj dla mnie całe te... Iś. Co my mamy w ogóle? Odgonić ducha, oczyścić i zdjęcie ducha. No dobra. Co jest tam u nas w puli możliwe? Jest Onryo. Jest Deogen. Możemy świeczki w sumie przy nich zapalić. Zobaczymy. Zobaczymy. Także pierwszą świeczkę mu dajmy tu. Drugą świeczkę mu dajmy gdzieś tu. Myślę, że to będzie dobry dystans. Trzecią gdzieś tu mu damy. To problem jest taki, że no... Problem jest taki, że on spalił mi tą świecę. Zgasił mi też tą. Pisać nie pisał. Chodźmy sobie jeszcze wziąć na szybko Pilsa. Albo nawet dwa. Na razie nie chcemy Hunta, ale możemy sobie śmiało odhaczyć Onryo. Bo chciał schancić, kiedy obok była świeczka, także zapalona, także Onryo jest już niemożliwy. A to dobrze. Co tutaj może być z tych duchów? W sumie Marę bym tutaj podejrzewał. Możliwą ewentualnie. To co by miała Mara jeszcze? Pismo ducha albo Orba. Ale Orba nigdzie nie widać, więc może to będzie pismo ducha. Aczkolwiek no nie możemy tutaj być pewni. Zobaczmy, porotujmy sobie kamerę. Dobra, zostawmy to tak jak jest. Weźmy sobie jednego smudge'a w dłoń. Weźmy sobie też... Rozsypmy gdzieś sól. Wygląda na to, że będziemy powoli musieli palić ołdże. Tutaj średnio idzie wyczaić, o co chodzi temu duchowi.
Wysypmy mu też tu sól, żeby nie uciekał. I Goria to nie może być, więc tutaj przydałoby się jakiś ghost evencik, żebyśmy mogli sobie elegancko sprawdzić minusowe temperatury, ok. Czyli Quincy Mimic Moroi. Moroi miałby tutaj bardzo dużo sensu. I będziemy mogli go właściwie łatwo spostrzec będzie go, ponieważ po prostu sobie <clears throat> weźmiemy na hunta Epipena. Ty kurwo. Nieładnie tak pismo ducha rzucił. Nie chcesz pisać. Paru wodenta. I tak, czy to by oznaczało, że nie ma pisma? No ale to by oznaczało jednoznaczne by było z tym, że nie ma Moroja. Orbiksonów, no... Orbiksonów raczej na stówę nie ma. Sobie zostawmy tego projektora, żeby tutaj chociaż oświetlał nam w tym pokoju. Że Mimsztor to raczej na stówę nie będzie. Także albo Twinsy, albo Moroi. Ale chcielibyśmy sobie... Kurde, strasznie rzucający się zrobił. Cześć dziewczynko mała. Dobra. W tym momencie możemy sobie pójść po EpiPena w dłoń jednego. I spróbujemy sobie zabawić się z naszym duszkiem. Wyczaić, kto to będzie. Dawaj mi EpiPenka w dłoń, dawaj mi drugiego smudża. I wtedy idziemy Oudzie sobie zapytać, gdzie nasz kochany duszek jest. Dobra.
Tak średnio usłyszałem tak de facto, co to za duch. Myślę, że sobie schowamy się w jakiejś szafie. Na przykład tej o. Jest to na 100% Moroi. Nie mam absolutnie żadnej wątpliwości. No, sami słyszeliście jego tempo. Był trochę, moim zdaniem, za szybki na Twina. Raczej tempem podpadało pod Moroja, ale wiecie, jak to też może być. Może to być spowodowane pogodą. Tutaj naszą ukochaną. Czy to faktycznie był Moroi czy Twinsy? No Twinsy, ale to jednak był...
Welcome back. I've prepared some jobs for you.
Jednak, moi drodzy, to był tryb tego Blood Moona, także na tym trybie akurat się nie znam. <laughs> Co by nie mówić. No, w każdym razie to by było na tyle dzisiaj, także jeżeli będziecie zainteresowani winstreakiem, to zapraszam sobie, zasubskrybujcie, bo będą live'y, będzie można sobie pooglądać, pośmiać ze mnie, jak się wypierdzielam na jakichś wysokich winstreakach, a tymczasem to by było na tyle. Ja się z wami żegnam, na razie i pa pa!